Hejka, witam Was bardzo serdecznie na kanale DomiVlog T V. Już w drugim odcinku z tej serii. Jak widzicie, nic nie robiłam. Yy, nie robiłam nic, tak, bo ogólnie nagrywam po trzy, będę nagrywała po trzy odcinki. E, e, tak codziennie mniej więcej, po trzy, cztery, maksymalnie pięć. Wiecie, o co chodzi. I szalona Laura dała mi dwa pozdrowienia. No powiedz, że dałaś.
No dała. Mam trzydzieści siedem diaksów.
O kurde. U, kurde. I dzięki niej mam tysiąc pięćdziesiąt siedem hajsu. Dałam ci preza z list. I idę sobie kupić włosy. Jak sobie powybieram, jak coś znajdę w ogóle dla mnie, to do, do was wracam. I sorry za wyknięcie. Dobra, teraz w tej chwili Laura ma boostera, a ja już wybrałam sobie włosy. Uuu!
Dobra.
Dobra, kupuję.
Uwaga. Uwaga, do mi zbieram.
I może ona dobije do nexta levela. Trzymajmy, trzymajcie za nią kciuki.
Ale nie ma.
Ile ci zabrakło?
Yy,
Zdobyłaś!
milion. Aha. Dominika, daj teraz.
Który masz level?
Yy, osiem.
Ile ci brakuje?
No, jest, jest. Red równa się jeden, dwa, trzy, siedem. Dał mi grefa, dziękuję. Rozumiem.
Ha, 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 zachwycona Laura. Oh, you might touch me, tralala. Boże, w ogóle te odcinki będą głupie, bo my obydwie jesteśmy głupie, jak jesteśmy razem, prawda?
Ja, o Jezu. Dominika czuje się jak po czymś. Oj, ty wiesz po czym.
Nie komentuj. Nie mów dalej.
Dobra, dobra. Szybko. Nie, nie mam nic w skarbonce. O, mam. O Jezus. Dominika dobije chyba, dobije. Chyba. Mam w skarbonce.
Ile ci brakuje?
Nie wiem, czy to
Kupuję sobie następne włosy. A nie, bo to mam chyba. Nie wiem. Może dobiję.
mało mi
Trzymajcie za nią kciuki! Trzymajcie, trzymajcie. Mocno, mocno, żeby jej się udało.
Teraz mi klik. pięćdziesiąt osiem minut do końca. A.
Brzydkie te włosy, co nie?
Trochę.
Przez twe oczy, te oczy zielone.
Opalałem.
Jak chcecie śpiewanie z Dominiką, zostawcie łapkę w górę. Bo jest to bardzo.
O!
Dobijesz? Dobijesz?
Nie wiem.
Opróżniaj!
Co?
Opróżniaj tą skarbonę.
No opróżniłam.
I co dobiłaś?
Prawie.
Ile ci brakuje?
Um, milion sześćset trzydzieści dwadzieścia cztery. Mało.
Powiedz, kto da pozdro, dostanie dwie rzeczy z listy.
Ok. Albo więcej.
Jak będzie miał tanią tą listę, co nie? Ładne są te włosy. Ale nie, chociaż z jednej strony nie. Chłem, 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 jakby co, to nie mam ske- Skype'a, tylko gadamy przez telefon, prawda?
Tam
No. pięćset pięćdziesiąt wszystko.
Z równa się jeden, dwa, siedem.
Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem. Kurde, jaka ja głupia jestem. La la la. La la la.
Życie.
Kurczak, jaki tu by kolor wybrać tego? Ubiorę się jak Indiana Jones. Nie no, żartuję. Ale tak mi się podoba i tak kupuję. Co, Laura, ciebie zatkało?
Karatuje pomoc, no.
Może coś źle napisałaś?
Tutaj to ma
Włosy patrzę. Kurde, jeszcze jedne czarne włosy potrzebne mi są.
O, o, jakiś ten, S równa się jeden, dwa, siedem i napisał, mam pytanie.
Napisz co. I mów głośniej, bo prawie nic nie słychać.
Dobra! Tam on się drzeć, kurde.
Tak!
No, ja napisałam, no dawaj. No czytam.
Pi- piszę coś?
Co?
Liczę, ile mam stron ubrań.
Ruszył się.
Tylko sześć? A ile mam w ogóle stron, stron ubrań? Ta, ta, ra, ta, ta, ta.
Ja, to, Dominika!
Co?
On, on mi napisał, kupisz mi hipa?
Powiedz nie. Powiedz nie dał nie, jak sama nie mam.
Mam jeszcze.
A. Powiedz nie dał nie. Przez te oczy, te oczy zielone, osiemna.
On mi napisał proszę.
Co?
On mi, on mi napisał proszę.
No zablokuj go.
Hej, pomagajcie, coś. To jest. Ludzie mnie nie lubią. Nie, nie, nie. Ludzie mnie...
A ubiorę się tak, co mi zależy.
Dominika, ludzie nie lubią.
Co?
Nie pomagają.
No i nie przesad. Laura, i przyś, a jedź, ty tam jedź. Ale dobra, to był taki nudny odcinek pogadanek z Laurą. Także no, jak wam się podobało, zostawiajcie łapeczki w górę. I to co, do następnego odcinka, który nagram tuż za chwilę. Już za chwilę. Tu, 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 pa!